Dzień dobry. Mówiliśmy już o orzeczeniu, o podmiocie, a dzisiaj powiemy co nieco na temat różnych rodzajów zdań, bo to jest tak jakby kontynuacja, teraz kolejny etap zdobywania wiedzy. Ja jak zwykle udostępniam Wam to, co przygotowałam i za chwilę zagłębimy się w tajniki wiedzy na temat zdania. No to co? Zaczynamy po kolei. Zanim w ogóle zaczniemy od zdań, trzeba sobie powiedzieć jasno, że nie tylko zdaniami człowiek żyje, bo wypowiedzenia możemy podzielić na zdania i na równoważniki zdań. Najważniejsza informacja jest taka, jak to rozróżnić. A więc w równoważniku zdań nie znajdziemy orzeczenia. Wiecie, co to orzeczenie, prawda? To czasownik w formie osobowej. No i w równoważnikach zdania takiego orzeczenia po prostu nie ma. Zobaczcie, jakie mam tutaj przykłady. Orety, zakład, powrót do domu. To są trzy przykłady równoważników zdań. Nie mamy tutaj nigdzie czynności. Natomiast w zdaniu takie orzeczenie będzie. Tak? Idziemy do kina. Orzeczenie, idziemy. Orzeczenie czasownikowe, przypominam. Kot pije mleko, znowu. Mamy orzeczenie, czasownik w formie osobowej, pije. I to są zdania. No ale żeby to nie było tak łatwo, to trzeba sobie powiedzieć co nieco, jak te zdania dzielimy. Pierwszy podział na pewno jest Wam doskonale znany, ale przypomnijmy. Zdania możemy podzielić na zdania oznajmujące, pytające i rozkazujące. Jak je rozpoznać? Ha! No właśnie. Wcale nie po znakach interpunkcyjnych. Wywalcie z głowy to rozpoznawanie po tym, że rozkazujące ma wykrzyknik, a oznajmujące kropkę. Bo to jest wcale nieprawda. Zobaczcie sobie na przykłady. Zdania oznajmujące z wykrzyknikiem. Mama wróciła. Oznajmiam, że mama wróciła. Jest to zdanie oznajmujące. Postawiłam wykrzyknik. Dlaczego? Bo krzyczę, kiedy to mówię. I wykrzyknik tylko temu służy, żeby pokazać, że coś jest powiedziane głośniej, są emocje. A więc dalej jest to zdanie oznajmujące, bo przekazuje informację. Kupiła bułki. Kolejna informacja już wypowiedziana ze spokojem, a więc na końcu kropka. Zdanie pytające, tu się zgodzę, znak zapytania wskaże nam na zdanie pytające. Mama wróciła? Kupiła bułki? Mamy znaki zapytania i to są zdania pytające. No i teraz zobaczcie, zdania rozkazujące. Po czym je rozpoznamy, jak nie po tym wykrzykniku? Po tym, że wyrażają rozkaz albo prośbę. Zobaczcie, możemy z wykrzyknikiem wróć krzyknąć, prawda? Wyrazimy rozkaz. Ale możemy potem spokojnie powiedzieć, wcale nie krzycząc, kup bułki. I to też będzie zdanie rozkazujące. Z kropką, bo wypowiedziane normalnie.
A więc ten podział sobie utrwalamy, tak? Oznajmujące przekazują informacje, mogą się kończyć kropką, mogą się kończyć wykrzyknikiem, w zależności od tego, w jaki sposób powiemy to zdanie. Zdania pytające to wszystkie pytania, a więc na pewno ze znakiem zapytania. I zdania rozkazujące to wyrażenie prośby, wyrażenie rozkazu. Możemy postawić kropkę, możemy postawić wykrzyknik. Znowu w zależności od tego, czy powiemy to głośno, czy powiemy to normalnym tonem. Tylko i wyłącznie na tym polega różnica. Ok, no to teraz, to już było, to już wiecie. A więc przechodzimy do tego, o czym być może nie wiecie, do tego innego podziału zdania. Zdania dzielimy na zdania pojedyncze i zdania złożone. No i tu nam się przyda nasza wiedza o orzeczeniu, ponieważ w zdaniu pojedynczym będzie tylko jedno orzeczenie, a w zdaniu złożonym będzie więcej orzeczeń. A więc pamiętajcie, liczymy orzeczenia, czyli czasowniki w formie osobowej, te czynności. I mamy zdania pojedyncze, które mogą być nierozwinięte. Takie zdanie pojedyncze nierozwinięte będzie się składało tylko z orzeczenia albo z orzeczenia i podmiotu, a jeżeli dodamy do tego jeszcze jakieś określenia, o których też niedługo sobie lekcję zrobimy, no to wtedy mamy już zdanie rozwinięte. No zdania złożone mają więcej orzeczeń, dzielimy je na współrzędnie i podrzędnie złożone, ale to jest tak szeroki temat, że o tym zupełnie osobno. Na razie nie dziś. Dzisiaj najważniejsze to te zdania pojedyncze, nierozwinięte i rozwinięte. No to zobaczmy, jak to, o co tutaj w ogóle chodzi z tymi zdaniami. Zobaczcie, mamy takie zdanie pada. Zdanie krótkie, ma orzeczenie, jest zdaniem na pewno. Zdaniem nierozwiniętym, bo składa się tylko i wyłącznie z orzeczenia i to z jednego, a więc dokładnie pojedyncze, nierozwinięte. Pada deszcz. Znowu liczymy orzeczenia, sprawdzamy, pada. Jedno orzeczenie, tylko i wyłącznie podmiot obok, bo pada, wykonawca czynności deszcz i znowu zdanie pojedyncze, nierozwinięte. No to zobaczmy teraz tu. Dziś pada. Szukamy ile orzeczeń. Jedno. Pada. Dalej. Gdzie jest podmiot? Uciekł nam podmiot. Podmiot jest tutaj domyślny. Przypominam Wam też ostatnia lekcja o podmiocie domyślnym, bo w domyśle, tak, mamy tutaj, że pada on, tak, w tym przypadku może deszcz, może śnieg, nie wiadomo, ale pada on, podmiot domyślny. A więc wyraz dziś jest już wyrazem dodatkowym, jest dodatkowym określeniem. A więc zdanie krótkie, ale już rozwinięte, pojedyncze, rozwinięte. Dlaczego rozwinięte? Bo oprócz orzeczenia i podmiotu domyślnego jest dodatkowe określenie, kiedy pada dziś. To wszystko zdania pojedyncze. A teraz zobaczcie, Dziś pada deszcz ze śniegiem. Najdłuższe zdanie na naszej kartce. Na bank złożone, no nie? No to policzmy, ile jest orzeczeń. Dziś pada deszcz ze śniegiem. Kurczę, jedno. Pada. A więc znowu długie zdanie się wydaje, ale jest to zdanie pojedyncze. Rozwinięte czy nierozwinięte? Wiadomo, że rozwinięte, bo mamy orzeczenie, podmiot i dodatkowe określenia. No to zobaczcie, króciutkie zdanie. Pada i wieje. Policzmy orzeczenia. Ile jest czasowników w formie osobowej? Pada, wieje. Dwa. A więc zdanie złożone. Dwa orzeczenia to zdania złożone. Pada deszcz i wieje wiatr. Też zdanie złożone. Znowu pada i wieje. Popatrzcie jeszcze raz, czy wszystko rozumiecie. Zdanie pojedyncze nierozwinięte, samo orzeczenie albo orzeczenie i podmiot. Pada, pada deszcz. Zdanie pojedyncze rozwinięte, oprócz orzeczenia lub orzeczenia i podmiotu, dodatkowe określenie. W tym przypadku wyraz dziś jest dodatkowym określeniem. I tutaj dziś pada deszcz ze śniegiem, aż dwa określenia. Kiedy mamy dwa orzeczenia, pada, wieje, to zdania złożone. I to może być krótko, pada i wieje, a może być nieco dłużej, pada deszcz i wieje wiatr. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne, że ta lekcja to jest dla Was naprawdę taki pikuś i wszystko doskonale rozumiecie. W razie czego odzywajcie się w komentarzach, odzywajcie się do mnie również moi uczniowie w prywatnych wiadomościach. Będziemy jeszcze sobie wyjaśniać wszystkie zagadki składni, zagadki zdań, no i oczywiście przećwiczymy to sobie porządnie na lekcji. Do zobaczenia.